Wiesz co, oglądałam ostatnio bardzo ciekawy film Władcę Pierścieni. Czy widziałeś?
Tak, widziałem całą trylogię.
I masz jakieś przemyślenia, jakieś ciekawe spostrzeżenia?
Wiesz, co zauważyłem? Że tę sytuację możemy przełożyć na nasze życie. Pewna grupa osób zmaga się swoją przygodą, trudnościami codziennego dnia, nie? I pomyśl sobie, że udaje im się to. Wychodzą na przeciwności i dają radę. Dają radę dzięki słowom wsparcia. Są to...
No tak. Faktycznie, przecież Sam zawsze wspierał Frodo dobrym słowem. Ale co dla nas może być takim słowem wsparcia?
Dokładnie. Myślę, że Pismo Święte. W Piśmie Świętym możemy odnaleźć dużo kwestii, dużo spraw, które ułatwiają nam życie, nie? Czy nie znalazłeś takich myśli czasem, kiedy czegoś szukałeś, kiedy było ci trudno?
Często rzeczywiście, kiedy mam jakiś problem, kiedy nie wiem, co robić, sięgam do Pisma Świętego i bardzo łatwo jest nam znaleźć odpowiedź na wszelkie problemy życia naszego.
Dokładnie. Też mam kilka takich sytuacji, które nasuwają mi się od razu. Ale wiesz co? Oprócz tego pisma, oprócz tych słów, potrzebna była im taka siła duchowa, taka motywacja, którą mogli czerpać dzięki temu, że po prostu coś jedli, dzięki temu, że mieli siłę, nie? Czy myślisz, że dla nas, katolików, jest jakaś taka możliwość, żeby tą siłę czerpać?
Mówisz o Eucharystii?
Dokładnie. Uważam, że właśnie w trylogii Władcy Pierścieni jest dużo momentów, kiedy możemy zobaczyć, że te dwa czynniki współgrają i współdziałają. Właśnie jak Eucharystia i Słowo. Dzięki temu oni zrealizowali swoją przygodę i myślę, że i my możemy tę przygodę realizować na co dzień.
Tak. Pomimo że ich przygoda była bardzo ciężka, ja jakoś pod koniec i tak dobiegła do końca i tak się skończyła pomyślnie. Więc myślę, że my, czytając Pismo Święte, możemy naszą przygodę doprowadzić do szczęśliwego zakończenia.
Kiedy spotykacie się wspólnie, żeby nieraz porozmawiać o Piśmie Świętym, tutaj macie pomoc. My kilkakrotnie też korzystaliśmy na naszych spotkaniach właśnie z Vademecum, bo i tutaj poznaliśmy przygodę o Frodo i o Władcy Pierścieni, ale też poznajemy o Słowie Bożym.